W tym programie chłoniemy miasto. Spacerujemy, spotykamy ludzi, którzy tu żyją, którzy mają swoje pasje, bardzo często związane z Warszawą. Rozmawiamy, chłoniemy to miasto, jego obrazy, jego zapachy. Wszystko to, co da się uchwycić spacerowym okiem. Dziś gość szczególny, który ma niesamowitą wiedzę o stolicy, niesamowitą wiedzę o mieście, a także wielkie serce i wielką miłość dla tego miasta, dla Warszawy. Obiecaliśmy Państwu spotkanie z kimś wyjątkowym, no i pora zacząć nasz spacer, gdzie będziemy w tym spacerze patrzeć po warszawsku na to nasze cudowne miasto. Łukasz Ostoja-Kasprzycki. Dzień dobry, panie Łukaszu.
Dzień dobry, witam na moim Wierzbnie ukochanym.
Eee, po warszawsku to jest to miejsce w sieci, które ma tyle opowieści o Warszawie, tyle historii, że no, nie mogłem sobie odmówić tej przyjemności zaproszenia pana na spacer, żebyśmy właśnie na te ulubione i ukochane te, też części miasta przez pana spojrzeli spacerowym okiem. Gdzie my jesteśmy i gdzie idziemy?
Jesteśmy na warszawskim Mokotowie, dokładnie na Wierzbnie. Jest to moja e, ukochana część Mokotowa. Mhm. No i pokażę wam parę takich e, perełek z najbliższej okolicy, e, miejsc, które są mi szczególnie bliskie. Pierwszym miejscem e, jest rzeczywiście detal, bo jest to furtka. Furtka, która tutaj jest zachowana dzięki właścicielom od dawna.
Aha. Wiele osób mówi, że to jest jedna z najsłynniejszych, jeśli nie najsłynniejsza furtka w Warszawie. Dlaczego?
Tak, no moim zdaniem najsłynniejsza furtka w Warszawie, ponieważ jak widzimy jest pełna postrzelin. Mhm. Towarzyszy tej furtce historia, mhm. Być może nie jest do końca sprawdzona, natomiast zasłyszana, że wyglądało to tak, że uciekający Polak przed strzelającym do niego Niemcem ukrył się właśnie za tą furtką. No i tutaj widzimy postrzeliny po karabinie mhm. oraz takie dziury po granacie odłamkowym najprawdopodobniej. Mhm. Z opowieści wynika, że ten Polak przeżył, natomiast no, furtka, furtka nosi takie właśnie ślady y, tej potyczki.
Czekają na nas fajne miejsca, więc co? Idziemy.
Idziemy, chodźmy, zapraszam.
Idziemy, dobrze. Kolejny przystanek w trakcie naszego spaceru i kolejny przystanek e, z historią. W którym miejscu teraz jesteśmy, panie Łukaszu?
Tak, jesteśmy na ulicy Naruszewicza przy skrzyżowaniu z Tyniecką, a za nami bohater y, naszego przystanku, czyli kamienica z ogromną ilością postrzeleń. I to z każdej strony, co jest nietypowe, prawda? Bo i od tamtej strony, od tej i, i od strony ulicy Tynieckiej.
Ona trochę jak fort wygląda.
Tak, jak fort. Podobno historia tutaj była taka, że y, na poddaszu ukryli się ludzie, a ci, którzy do nich strzelali, stali po drugiej stronie ulicy Naruszewicza i widocznie jakąś serią może po prostu lecieli po całym budynku, aby, aby kogoś trafić. Dlatego ta seria jest taka po prostu nieregularna, ale robi wrażenie.
Robi wrażenie i no, potwierdza to, że pamięć nie umiera. Dobrze, dobrze. Dzisiaj historia, historia, ale nie tylko historia. Idziemy dalej, idziemy do parku.
Idziemy do parku Dreszera.
To jest Park Dreszera, e, cały czas Stary Mokotów.
Tak jest.
E, pan Łukasz Ostoja-Kasprzycki, dzisiaj nasz e, przewodnik i gospodarz e, spaceru. E, I znowu miejsce, gdzie łączy się i radość, i historia, i wspomnienia, e, i śmiechy dzieciaków.
Tak. Tak, no to jest miejsce szczególne dla Mokotowa całego, ponieważ um, z historii możemy, niektórzy może, mogą wiedzieć, że na Mokotowie toczyły się bardzo ciężkie walki. No i wtedy chowano ludzi tak naprawdę wszędzie, głównie na podwórkach kamienic czy na cmentarzach, ale tam miejsce bardzo szybko się skończyło. Szukano więc kolejnych miejsc, gdzie można by swoich bliskich czy, czy w ogóle ludzi, którzy zginęli, pochować. No i właśnie ten park stał się takim jednym z największych, jeśli nie największym w Warszawie prowizorycznym cmentarzem. Mhm. Poza tym było to też bardzo ważne miejsce dla mieszkańców Mokotowa, ponieważ to właśnie tutaj odbywały się zrzuty pomocowe. Mhm. Natomiast żeby taki zrzut mógł się odbyć, no to e, i okupant, żeby się nie pokapował w tym wszystkim, no to mhm. trzeba było to zrobić z głową, więc zrzutów dokonywano nocą. Natomiast, żeby samolot zobaczył to miejsce, też trzeba było jakoś rozświetlić. Mhm. W zdecydowanej większości robiono to takimi krzyżami, które podpalano. No ale gdyby to zrobić na Mokotowie, Niemcy by się zorientowali.
No zorientowaliby się, oczywiście, żeby się zorientowali.
Więc tak. Więc w parku założono oświetlenie elektryczne. Tłumaczono to oczywiście tym, żeby mieszkańcy mieli gdzie spędzać czas. No i to oświetlenie wtedy, kiedy było włączone, po prostu dawało znać zrzucającym pomoc. Natomiast Rosjanie zrzucający pomoc, ciężko to wytłumaczyć, natomiast nie używali spadochronów, więc cała ta żywność, która tutaj spadała, rozwalała się na ziemi, no i mieszkańcy Mokotowa musieli sobie ją sami zbierać, więc dużo smutku tutaj, tutaj było. Natomiast teraz ten park jest to miejsce, gdzie jednak te rodziny czas spędzają ze sobą.
I rodziny, i psiarze, i dzieciaki. E, i to jest zupełnie inne miejsce w tym zatłoczonym mieście, gdzie radzimy naprawdę e, przychodzić e, często i zatrzymać się w tym biegu miasta, usiąść na ławce z książką, e, poczuć, jak to zupełnie, zupełnie inaczej e, tętni tym wszystkim życiem e, miasta.
Tak.
E, ja mm, e, idąc tutaj, tak spoglądałem troszeczkę na pana przedramię, bo tam jest warszawski tatuaż, chodzi mi o to.
O ten.
Tak, tak. Może pokażmy bliżej do kamery, podejdźmy delikatnie.
Tak, jest to tatuaż, od razu zaznaczam, że jest nieskończony, ponieważ tak. jest wykonana pierwsza część prac, więc twarze mojej prababci i mojego pradziadka już są dość mocno zarysowane. Rzeczywiście, Aleje Ujazdowskie w latach trzydziestych, tam oni spacerowali, najprawdopodobniej fotograf był na zamówienie, bo Nie robiło się fotografii zdjęciem, zdjęcia telefonem komórkowym, tylko trzeba było zaaranżować całą tę sytuację. Mhm. Dzięki pradziadkowi przenieśliśmy się z Pragi na Mokotów, więc miło ich tutaj gościć.
Pomnik w Parku Dreszera to jest miejsce tej dużej historii, ale też tu dokładnie w tym miejscu zaczęła się ta część małej, ale też ważnej pańskiej historii i historii tej e, pasji do miasta. I spacerów też.
Właśnie, właśnie, bo tutaj rozpoczęły się te rekordowe spacery. To właśnie z tego miejsca ruszaliśmy pierwszy raz na spacer, gdzie towarzyszyło nam kilkaset osób. Organizowałem go z moim przyjacielem Maćkiem, Maćkiem Bilką Bilonem. No i na każdy kolejny przychodziło tych osób coraz więcej, aż ostatnio doszliśmy do pięciuset pięćdziesięciu uczestników spaceru, co było rekordem.
Powiedzmy, że ten pański przyjaciel to jest jeden z najsłynniejszych raperów w Polsce i mnie korci, żeby zapytać, jak on się czuł jako przewodnik?
Stresował się tak samo jak ja na początku, bo nie wiedzieliśmy, czy w ogóle ktoś przyjdzie i czy będzie chciał nas słuchać. No ale jak zobaczyliśmy tą grupę osób tak życzliwie nastawionych i uśmiechniętych, no to trzeba by ich zapytać, ale chyba było fajnie.
Jacy ludzie przychodzą na te spacery?
Głównie są to mieszkańcy Warszawy. Głównie są to mieszkańcy Warszawy albo ludzie, którzy już długo mieszkają w Warszawie, ale chcą poznać bardziej swoją dzielnicę albo inną dzielnicę, a także fani gości, których zapraszam, czyli na przykład wtedy byli to fani rapu również. W innych przypadkach są to fani aktorów, z którymi chodzę, a czasem organizuję te spacery sam, wtedy wierzę, że ludzie przychodzą, żeby mnie posłuchać.
Czy ktoś, kto towarzyszył kiedyś panu na takim spacerze, e, odkrył coś związanego ze swoim życiem i z Warszawą, albo coś go zaskoczyło, że trafiło się o rany? To jest moja historia, to jest e, coś wyjątkowego.
Praktycznie na każdym spacerze zdarza się ktoś, kto chce coś dodać, Aha. Więc te spacery dodatkowo otrzymują kolejne, kolejne dno. Chociażby na spacerze po wyścigach konnych, po torze wyścigów konnych mhm. przyszedł pan, który tam pracował przez pięćdziesiąt lat i słynne ruszyły. To był on.
O!
Z chęcią dałem mu mikrofon i dwadzieścia minut opowieści prosto z serca wyścigów konnych. No takie rzeczy się właśnie zdarzają i to jest piękne.
E, a czy zdarzył się ktoś taki, kto przyszedł do pana w trakcie takiego spaceru, albo też w ogóle e, spośród widzów e, tych wszystkich materiałów, które możemy oglądać w internecie, e, który na przykład zapytał się, a po co pan to robi?
Tak, pytają mnie czasem osoby, czy to, czy, czy, czy...
To po co pan to robi?
<laughs> Jejku, nie chcę, żeby to zabrzmiało jakoś bardzo górnolotnie, ale mam swoją misję po prostu. Mam swoją misję krzewienia um, tej miłości do Warszawy. Dopóki ludzie chcą tego słuchać i chcą ze mną chodzić i mnie słuchać, słuchać audycji, no to, to będę to robić.
Dobrze, no to w takim razie dzisiaj mamy wielkie szczęście być pana gośćmi razem z naszymi widzami. Idziemy dalej. Zdradzamy czy nie zdradzamy, gdzie idziemy?
Nie zdradzajmy.
Nie zdradzajmy. Chodźcie państwo z nami, idziemy, idziemy. Na krokomierzu w trakcie naszego spaceru w tej chwili już około dziewięć tysięcy kroków.
Przegonił mnie pan przez tę Warszawę, ale cieszę się bardzo. Panie Łukaszu, plac e, Pięciu Rogów.
No, Plac Pięciu Rogów przez ostatnie lata zmienił się bardzo, mhm. Natomiast no, w głowie miejmy też to, co było kiedyś, no bo przecież po to tu jesteśmy.
Czy to prawda, że to był cyrk?
No prawda, był cyrk, cyrk zwany Hecą, warszawiacy tak go zwali.
Aha.
Cyrk in, wyglądał inaczej niż teraz sobie go wyobrażałem, ponieważ była to wielka drewniana rotunda. Stał gdzieś w tym miejscu właśnie. Natomiast nie był to taki cyrk, jak sobie wyobrażamy teraz, ponieważ był to cyrk raczej dla plebsu. Były tam walki zwierząt, coś można podciągnąć trochę pod gladiatorstwo, nic, nic przyjemnego, mhm. Działy się tam złe rzeczy.
To było w Warszawie?
To było w Warszawie, no wtedy Warszawa też miała inne zupełnie granice niż teraz, więc no było w ścisłym centrum. Istniał niecałe sto lat, na szczęście nie cieszył się ogromną popularnością, co, co mnie cieszyło, opisując to, co tam się działo, tak? Mhm. Natomiast no, później powstał, to znaczy obok znajdował się dom braci, dom braci Jabłkowskich, który istnieje, istnieje do dzisiaj. Też niesamowite miejsce.
Ja kiedyś znalazłem takie stwierdzenie, że tam dawno temu e, można było zrobić zakupy jak w Paryżu. To była prawda?
Prawda, tam były piętra podzielone tematycznie.
Aha.
Znajdowała się, uwaga, przechowalnia dzieci, gdzie można było dziecko zostawić i pójść sobie na zakupy.
A mówimy o którym wieku?
No mówimy o dziewiętnastym na przykład wieku.
No proszę. I już mieli przechowalnię dzieci, proszę Państwa.
Tak.
Już mieli przechowalnię dzieci.
A na dachu znajdowała się kawiarnia pod słońcem, z której można było obserwować całą panoramę Warszawy. Jak już pochłoniemy trochę tej historii i zgłodniejemy, to możemy pójść do miejsca, które jest mi bardzo bliskie.
Ach, dobrze. Prawie dziesięć tysięcy kroków, szczerze powiedziawszy, jak tak patrzyłem na krokomierz. Orężada i kompot, jak studenci.
Oranżada i kompot, jedzenie domowe, a ulica Szpitalna, więc y, może wiele osób mogłoby się nie spodziewać, że tutaj można sobie w ten sposób zjeść, ale nie ukrywam, że jest to trochę moja baza.
A ulica? Trochę jak w Paryżu.
E, trochę jak w Paryżu, tak, ale tutaj można nie tylko się posilić, bo tutaj też y, oglądamy w towarzystwie przyjaciół zawsze mecze.
Aha.
Mecze naszej stołecznej drużyny Legii Warszawa.
Aha, aha.
E, jedyne takie miejsce w Śródmieściu, które skupia lokalsów tak zwanych, więc y, dlatego tutaj często bywam.
No właśnie, lokalcie. A jak tu przychodzi ktoś, e, kto może na przykład zobaczy nas i o, to ja tu wpadnę, to co wtedy?
No to super, to tym lepiej, tak?
Jak...
Będzie naszym lokalsem kolejnym.
Tak? Dobrze.
Oczywiście, w dzień można tu zjeść, wieczorem można pokibicować, a zawsze można posłuchać fajnych rozmów i dołączyć.
Bardzo dziękuję za ten spacer i dziękuję też za e, orężadę. Tak, kończymy i finiszujemy nasz dzisiejszy spacer trochę jak studenci, tak, bo to jest takie właśnie fajne e, w spacerze, że można też przenieść się do swoich czasów studenckich i zatrzymać się właśnie gdzieś na chwilę, nie tylko we wspomnieniach, ale i w takim miejscu jak właśnie to, w sercu Warszawy, na którą dzisiaj patrzyliśmy spacerowym okiem z Państwa i naszym gościem Łukaszem Ostoją Kasprzyckim. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.